Dzień dobry moi drodzy. Dzisiejszym naszym tematem będzie temat poświęcony miłosierdziu Bożemu, a właściwie apostołce Bożego Miłosierdzia, czyli świętej siostrze Faustynie Kowalskiej. To jest temat czterdziesty dziewiąty w naszym podręczniku, strona sto dziesięć sto jedenaście. Ale na początku trzeba zastanowić się, czym jest miłosierdzie. Tak zastanawiałem się nad tym i zawsze myślałem sobie, że miłosierdzie jest czymś większym niż miłość. Jest taką miłością nawet do tych, których nie lubimy albo którzy nas nie lubią. Taka miłość do wrogów, nawet jeśli nas, powiedzmy, skrzywdzą. Ale to jest nawet jeszcze coś więcej. I, i to, to miłosierdzie pokazuje, że Bóg kocha swoje dzieci bez względu na to, jakie one są. Kocha je dlatego, że, jakby, że, że ich stworzył. Kocha, że, kocha je dlatego, że to są Jego dzieci i zrobi dla nich wszystko. Poświęci nawet sam, sam siebie. I to, to jest właśnie miłosierdzie. To miłosierdzie właśnie przejawia się w tej śmierci Jezusa na krzyżu, w tej śmierci, która była śmiercią za wszystkich ludzi, nie tylko za tych miłych, dobrych i, i przyjemnych, ale także za tych grzesznych, za tych, którzy Boga odrzucają. I tutaj widać też bardzo to, to, to miłosierdzie Pana Boga. Ale przejdźmy teraz do siostry Faustyny Kowalskiej. Tak ona wyglądała. Często na jakichś obrazach pokazuje się taką bardzo ładną i myślę, że warto zobaczyć to zdjęcie, po prostu, bo to była zwyczajna, zwykła dziewczyna. Żyła gdzieś tam w, ponad sto lat temu i, i myślę, że no właśnie, to jest też przykład dla nas, że każdy z nas może gdzieś tam osiągnąć bardzo wiele. Helena Kowalska, bo tak naprawdę miała na imię, Faustyna to imię zakonne. Helena przyszła na świat dwudziestego piątego sierpnia w tysiąc dziewięćset piątym roku. Była trzecim dzieckiem rolników, którzy mieszkali pod Łodzią, w takiej wsi Głogowiec. W sumie miała dziewięcioro rodzeństwa, czyli dosyć liczna rodzina. I z tego względu, że właśnie było dużo jej braci i sióstr, to musiała też pomagać swojej mamie w opiece nad nimi. Stąd skończyła tylko trzy klasy szkoły podstawowej. Nauczyła się pisać, czytać, liczyć. Czytałem takie, czy widziałem, widziałem takie rękopisy tego dzienniczka, który potem spisywała i tam roiło się od błędów ortograficznych. Nie znano wtedy pewnie jeszcze tych wszystkich pojęć dysortografii i tak dalej. Ale to też pokazuje, że to była właśnie prosta, zwykła dziewczyna, która nawet popełniała błędy <laughs> ortograficzne.
Kiedy ma szesnaście lat, to musi zacząć też pracować i, i jakby też w ten sposób pomagać swojej rodzinie. Pracowała jako taka pomoc domowa u pewnych bogatszych ludzi. Kiedy miała dwadzieścia lat, już zresztą wcześniej, rodzi się w niej takie powołanie zakonne i w końcu wstępuje do Zgromadzenia Sióstr Matki Bożej Miłosierdzia. I tam w tym zakonie jest trzynaście lat. Często właśnie w zakonach jest tak, że to wiąże się z pewną zmianą życia, więc przyjmuje się też nowe imię. I Helena przyjmuje imię Faustyna. I w pewnym momencie gdzieś tam w czasie modlitwy doznaje objawienia. Pokazuje się Pan Jezus. Pan Jezus właśnie zaczyna jej mówić o, o tym swoim miłosierdziu, o miłosierdziu Bożym. I w pewnym momencie pokazuje się w taki bardzo specyficzny sposób, jakby idąc do niej, z jego serca wypływają dwa promienie. I stąd właśnie rodzi się obraz Jezusa Miłosiernego, który na pewno znacie. Obraz Jezusa Miłosiernego, który Pan Jezus właśnie każe siostrze Faustynie namalować. W sensie każe namalować go pewnemu malarzowi, ale właśnie według wskazówek siostry Faustyny, która będzie instruować tego malarza. Z tego co pamiętam, to nawet gdzieś tam go poprawiała, bo nie do końca <laughs> malarz oddał to, co trzeba. Ten obraz, który teraz widzicie, to jest taki jeden z najpopularniejszych. Jest to jakaś taka troszkę ulepszona, upiększona wersja tego oryginalnego, ale mniej więcej to wszystko jest oddane, nie? Pan Jezus, który idzie, to jest jakby taki Pan Jezus zmartwychwstały, który pokazuje się apostołom w wieczerniku, błogosławi, jakby mówił pokój wam i pokazuje na swoje serce, z którego wypływają dwa promienie, czerwony i taki jaśniejszy biały, które oznaczają pewnie to, to miłosierdzie i tą łaskę Pana Boga, miłość i, i łaskę. No i pod stopami Jezusa jest napis: Jezu, ufam Tobie. To jest jedno z zadań, które było wezwaniem Pana Jezusa dla Faustyny. Następnym było to, żeby spisywać to wszystko, co, co ona usłyszy. To też polecał jej spowiednik, żeby zapisywać te wszystkie słowa Pana Jezusa, wszystkie wizje w takich swoich zeszycikach, takich dzienniczkach. I stąd właśnie powstaje taka większa książeczka, która nazywana jest dzienniczkiem siostry Faustyny. No, nie jest ona jakichś wielkich rozmiarów. Co dalej? Pan Jezus też podyktował siostrze Faustynie taką nową modlitwę, nazywaną koronką do miłosierdzia Bożego. Modlitwa, która jakby ma przebłagać Pana Boga i błagać Go właśnie o miłosierdzie, o litość nad całym światem, odwołując się właśnie do, do męki Pana Jezusa. Jest to modlitwa, która też się przyjęła. Dzisiaj jest znana na całym świecie. Odmawia się ją o godzinie piętnastej w godzinie miłosierdzia, czyli w takiej godzinie, którą przyjmujemy za godzinę śmierci Jezusa.
Jest to bardzo prosta modlitwa. Tutaj widzimy na obrazku, jak ją się odmawia. Na początku raz Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, wierzę w Boga. Później na dużych paciorkach Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. A następnie dziesięć razy na małych paciorkach dla Jego bolesnej męki, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. I tak robimy przez cały różaniec. Na zakończenie trzy razy powtarzamy: Święty Boże, Święty Mocny, Święty Nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Ta modlitwa, bardzo prosta, przyjęła się też na całym świecie. Wiele osób o godzinie piętnastej spotyka się, żeby tą modlitwę odmawiać, także w naszej parafii, w naszym kościele. I wiele osób tą modlitwę tak przyjęło jako taką trochę swoją. Myślę, że warto czasami gdzieś tam właśnie po tą modlitwę sięgać, po tą modlitwę, z tej modlitwy korzystać. I mamy jeszcze jedną rzecz, którą siostra Faustyna nam zostawiła, to święto miłosierdzia. To święto jest w drugą niedzielę wielkanocną, czyli w najbliższą niedzielę po Wielkanocy. Pierwszą niedzielą wielkanocną jest po prostu niedziela wielkanocna, czyli niedziela zmartwychwstania, a następna niedziela to już druga, czyli niedziela, którą nazywamy Świętem Bożego Miłosierdzia. I jest to święto, które ustanowił Jan Paweł drugi, który będąc jeszcze biskupem, jako Karol Wojtyła, poznał właśnie zapiski i, i objawienia siostry Faustyny i potem bardzo tym się zafascynował i potem ogłaszał ją błogosławioną, ogłaszał ją świętą i, i starał się wypromować to miłosierdzie Boże i to się jakoś udało, bo cały świat właściwie to miłosierdzie Boże poznał. I jeszcze chciałem wam dać taki cytat z dzienniczka, bardzo fajny. Posłuchajcie. Odmawiaj nieustannie tę koronkę, której ci nauczyłem. Ktokolwiek będzie ją odmawiał, dostąpi wielkiego miłosierdzia w godzinę śmierci. Kapłani będą podawać grzesznikom jako ostatnią deskę ratunku. Chociażby był grzesznik najzatwardzialszy, jeżeli raz tylko zmówi tę koronkę, dostąpi łaski z nieskończonego miłosierdzia mojego. Pragnę, aby poznał świat całe miłosierdzie moje. Niepojętych łask pragnę udzielać duszom, które ufają mojemu miłosierdziu. Wspaniała obietnica. Chociażby był grzesznik najzatwardzialszy, jeżeli raz tylko zmówi tę koronkę, dostąpi łaski z nieskończonego miłosierdzia mojego. I to jest świetna obietnica, która mówi o tym, że jeśli nawet grzeszysz, to jeżeli ufasz Bożemu miłosierdziu, że będziesz modlił się koronką do Bożego miłosierdzia, dostąpisz łaski. Niektórzy też modlą się właśnie, jeżeli ktoś umrze, modlą się koronką do Bożego miłosierdzia, prosząc o zbawienie dla tego człowieka. Myślę, że człowiek, który zwraca się do Boga, miłosierdzia Bożego dostąpi, ale musi być ten nasz krok, żeby do Pana Boga się zwrócić. Pan Bóg nas nie zostawi i może warto właśnie wołać w tym czasie do Pana Boga o miłosierdzie nad całym światem, o to miłosierdzie, które, które wołamy w koronce do Bożego Miłosierdzia. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. I na koniec quiz, czyli takie powtórzenie. Po pierwsze, pierwsze pytanie. Jakie imię święta Faustyna otrzymała na chrzcie? Czy była to Krystyna, a może Bogumiła, czy raczej Helena? Tak, jeżeli odpowiedziałeś Helena, masz rację. Drugie pytanie. Która godzina jest godziną miłosierdzia? Czy piętnasta trzydzieści, a może piętnasta, a może jednak szesnasta? Tak, brawo, to godzina piętnasta. W jakim terminie obchodzi się święto Bożego Miłosierdzia? Pierwszą niedzielę po Wigilii, a może drugą niedzielę wielkanocną? A może jeszcze jednak pierwszą niedzielę wielkanocną? Tak jest, druga niedziela wielkanocna to dobra odpowiedź. Słowa, które przekazał Faustynie Jezus, spisywała ona w zeszyciku. Czy może to był brudnopis? A może to jednak był dzienniczek? Tak, brawo bystrzaki, chodziło o dzienniczek. I ostatnie, ostatnie pytanie. Który papież ustanowił święto miłosierdzia? Czy był to papież Franciszek? A może to papież Jan Paweł drugi? A może jednak był to Benedykt szesnasty? No jasne, był to Jan Paweł drugi. To tyle na dzisiaj. Wszystkiego dobrego, dobrego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia.